Oto jak planuję wyleczyć swój brainrot i Ty też możesz. Część czwarta. Krok czwarty. Rozpoczynanie dnia bez telefonu. Sięganie po telefon zaraz po przebudzeniu powoduje wzrost stresu oraz poziomu zapotrzebowania na dopaminę w ciągu dnia. Dzieje się tak, ponieważ nasz mózg przechodzi ze stanu snu w stan pobudzenia. W momencie, gdy zaburzamy jego naturalny proces budzenia się poprzez sięganie po telefon, jego reakcją jest wspomniany wcześniej stres oraz nadmierne pobudzenie, co może prowadzić do większego rozkojarzenia w ciągu dnia. Mówi się, że powinniśmy celować w około 1 godzinę bez ekranów po przebudzeniu. Ja na samym początku miałam problem z utrzymaniem tej godziny, więc ustaliłam sobie 30 minut bez ekranów, które stopniowo zwiększyło się do godziny. I oto moje sposoby na łatwiejsze przejście na beztelefonowe poranki. Kup najtańszy analogowy budzik. Ja swój znalazłam w Lidlu za około 10 zł i to właśnie on budzi mnie każdego poranka. Zaraz po obudzeniu się wstań i pościel łóżko. W momencie, gdy pozostajemy w łóżku dłużej niż jest to potrzebne, zwiększa się szansa na nasze sięgnięcie po telefon, będąc jeszcze w tym stanie rozleniwienia. Odsłoń żaluzje lub zasłony i dostarcz swojemu organizmowi naturalnego światła dziennego. Naturalne światło pomaga w uregulowaniu rytmu dobowego naszego ciała, przez co możemy lepiej zacząć dzień.